Siemaneczko, witamy na naszym kanale Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie. Pokażę Wam troszeczkę budowy, bo tam mam taką, zmieniłem koncepcję. A tutaj właśnie Oławskiego Jelcza przygotowujemy na dwudziestopięciolecie powiatu oławskiego. Jest impreza pod starostwem powiatowym. No i poprosili, żeby przywieźć jakieś auto zabytkowe, więc pomyśleliśmy, że jakie auto najlepiej pasuje do powiatu oławskiego? No oczywiście Oławski Jelcz. To jesteśmy teraz na budowie muzeum. Zobaczcie, o tym kiosku już kilka razy mówiliśmy, on już jest praktycznie skończony. Czekamy na szklarza, żeby wprawił, <laughs> wprawił szyby. No, nawet kit zamówiliśmy, wiecie, jak to był kiedyś kit, no bo to się kiedyś wklejało szyby na kit, taki szklarski, więc czekamy na niego. Mamy już grafikę gotową, czekamy, aż będą szybki i okleimy. Tu jest ta główna duża hala naszego muzeum. Na razie pracę tutaj przerwaliśmy, robimy tam socjale. Przyjechała dzisiaj firma od mebli gastronomicznych do kuchni, to rozmawialiśmy przed chwileczką. A tu jest hala Muzeum P R L u i zobaczcie, montujemy kolejne regały. Mm, tutaj będą regały na samochody, po jednej, po drugiej stronie. Tutaj będzie fajne takie pomieszczenie, będzie tutaj warsztaty szkolne, to co Wam mówiłem, oławskie, bo mamy wszystkie gadżety z warsztatów szkolnych, pozyskaliśmy. Chcielibyśmy, żeby tutaj oławianie sobie wrócili do swoich czasów, poglądali, jak to kiedyś tam było. Też w jednym pomieszczeniu przyciemnionym będzie stał Fiat sto dwadzieścia sześć koloru, koloru białego i będą takie naświetlenia, jeżeli chodzi o multimedia, i będziesz każ-, będzie każdy mógł sobie zmienić na przykład kolor maluszka, a rzutnik będzie rzucał po prostu światło takie odpowiednie w ży-, na, na tablecie sobie wciśnie żółty maluszek, czerwony, niebieski, milicja, straż, e, powiedzmy, i te wszystkie fajne rzeczy będzie można też pokolorować. Także będzie taka zabawa, e, mu-, interaktywna, multimedialna. Tutaj w tej części, w tej części, jak się Kamil obrócimy, e, no to mamy tutaj właśnie też, e, będzie część Muzeum P R L u. Według mnie to jeszcze musimy to wszystko poukładać. Tu jest, jak wiecie, San H zero jeden, w którym będzie, e, Muzeum Zabawek. Mamy już gabloty wykonane. My jego nie remontujemy, e, żebyście mogli zobaczyć, w jakim on jest stanie. Po prostu zrobiliśmy fajnie w środku. Tutaj będą schodki, wejście, e, i tam sobie wychodzisz, idziesz wzdłuż, będziesz miał po le-, będzie, będą po lewej i po prawej stronie będą gabloty, które będą oświetlone, będzie można zobaczyć. W przyczepie P O jeden, e, będziemy mogli zobaczyć, tu jest przyczepa w przyczepie P O jeden, będziemy mogli zobaczyć kino. E, mamy już wykonane tapicerki, siedzenia w środku, oświetlenie, e, które, które już tam montujemy. Tutaj będzie stał nasz ten kiosk ruchu. Chciałbym tutaj, żeby stał Fiat sto dwadzieścia sześć z bagażnikiem załadowany, jak to w latach osiemdziesiątych czy siedemdziesiątych Polacy jeździli na wczasy, żebyśmy mogli zobaczyć, jak to, jak to wygląda. Tutaj oczywiście będzie budka telefoniczna z czasów P R L u, e, będzie skrzynka na listy, słup ogłoszeniowy, No i to wszystko, jeżeli chodzi tutaj o Muzeum P R L u. No i oczywiście zmieniłem koncepcję, bo zawsze w takich projektach jest, że zmieniasz koncepcję, nie jesteś pewien, czy to jest ok. Nie spodobała mi się ta biała hala, wydawało mi się, że tutaj coś nie pasuje, więc zobaczcie, już tutaj rozpoczęliśmy malowanie ścian na kolor antracytowy ciemny. To generalnie pomieszczenie jest bez okien, tu będzie przyciemnione, będzie naświetlenie delikatne, nastrojowo. Świetliki mamy przymykane, one się przymykają, ściemniają, w tej chwili są jasne. No i chcielibyśmy, żeby po prostu to było tak w miarę ciemno, ale żebyśmy mieli fajnie naświetlenie z każdej strony, światło, które, które też będzie w jakichś różnych kolorach. No i też nagłośnienie. O, warto też wspomnieć, tutaj zobaczcie, też rozpoczęliśmy montaż tą kulę, tak? Widać tą kulę? No to tą kulę rozpoczęliśmy montaż tutaj na całej hali, robimy nagłośnienie. Chcielibyśmy, żeby to było w formie takiego radiowęzłu, centralnej muzyki, czy tam centralnych ogłoszeń. Może na przykład przez mikrofon ktoś od nas powie: słuchajcie, koniec zwiedzania, zapraszamy na zimne piwo. O. No to tyle tutaj z, z budowy. Jeszcze mamy kolejną halę, też tam z klasykami. Jeżeli chcecie, to wam, to wam też pokażę. Na przykład co tutaj stoi. Tutaj są samochody, samochody, które jeszcze wymagają jakiegoś tam detailingu. Chociaż nie wszystkie, część, bo większość już jest przygotowana. Tu mamy tego Fiata Coupe, znacie z naszego kanału YouTube'owego. Kamil fajny odcinek o nim nagrał. E, tutaj mamy Klimek kontra Duda, kojarzycie ten program w T V N Turbo. Tu mamy tego Poloneza, analoga, który zbudował pan Adaś Klimek. No i wiele, wiele fajnych, ciekawych samochodów, na przykład te Mazdy. O tych Mazdach też musimy, Kamil, ponagrywać, bo zobaczcie, no te Mazdy, te Mazdy są fabrycznie nowe, mamy ich trzynaście sztuk. Zaglądnijcie sobie do, do jednej z nich, ta ma przejechane, już wam zaraz odczytam, dziewięćdziesiąt siedem kilometrów. Wszystkie te Mazdy mają właśnie do stu kilometrów, ale zobacz, jak to jest też fajnie kolorystycznie nawiązanie, jak to fajnie wygląda i ten welur, i ta tapicerka, i, i ta deska rozdzielcza. Generalnie <laughs> widzowie tego nie, nie czują, ale, ale powiem wam, że ten zapach samochodów z lat osiemdziesiątych, które są fabrycznie nowe, nikt tu nie wypierdział, nikt tu jeszcze nie siedział na tych siedzeniach, więc zobaczcie, jak to, jak to wygląda. Dla mnie to przynosi ogromną frajdę. Lubię czasami wąchać te samochody. Jak wiecie, japońskie samochody inaczej pachną od niemieckich. No po prostu leciutko, wiesz, i się zamykają. No, auta są wszystkie przykryte. Jeżeli chodzi o wąchanie samochodów, to chodźcie jeszcze do naszego polskiego samochodu. To jest Fiat sto dwadzieścia sześć. Słuchajcie, jak jest pięknie zachowany. Ten samochód został odnaleziony w garażu cieplutkim, był przykryty kocem. Wszystkie te uszczelki, wszystko mięciutkie, nawet jak dotkniesz, naprawdę został fajnie e, wyczyszczony, został przykryty kocykiem i w cieplutkim garażu sobie spokojnie stał. No i teraz Was zapraszam do powąchania fabrycznowego polskiego samochodu.
No, nawet się, wiesz co, Kamil, zastanawiam, że jak już będziemy mieli ekspozycję i będzie muzeum, czy czasami nie pospuszczać okien, żeby każdy mógł sobie na przykład głowę, głowę włożyć i powąchać właśnie te zapachy tych fabrycznie nowych samochodów, tak? To jest Fiat sto dwadzieścia sześć, dziewięćdziesiąty siódmy rok, no jest po prostu w przepięknym stanie. Bardzo lubię takie, takie samochody, takie smaczki, takie w stanie, w stanie oryginalnym, aczkolwiek chciałbym, bardzo bym chciał, żeby, żeby każdy, kto nas odwiedza, mógł sobie powąchać to coś tam, tylko wiem, że na przykład pamiętasz u Patryka Mikiciuka, wiesz, te stopery ukradli z Porsche, nie?
To, to nieszczęście się stało, no.
To wiesz, no to ja też nie mogę tego zrozumieć. Ktoś przyszedł do muzeum oglądać auta, było zsunięte szyba, wiesz, okno i ktoś wsadził rękę, to wiesz, to też czasu na pewno wymagało, bo to trzeba było jakieś kable może odczepić tam, odkręcić. Ktoś po prostu wyrwał stopery i zabrał ze sobą. No, dla mnie jest to niedopuszczalne.
Tak, i co gorsze, to było na tej nocy muzeów, prawda? Było wiele ludzi, nikt tego nie pilnował.
No tak, no.
Patryk zorganizował całe wydarzenie po to, żeby właśnie miłośnicy motoryzacji mogli się spotkać w fajnej atmosferze. No i ktoś się nie bał i
No i widzisz, i to podcina też skrzydła takiemu Patrykowi, tak, osobom, które mają muzea, bo ja na przykład, no chciałbym, żeby każdy mógł wejść, dotknąć, ale boję się też, że zaraz zaczną te auta, tu jakieś przełącznika będzie brakować, tu czegoś podobnego.
wziął.
No teraz,
No miejmy nadzieję, miejmy nadzieję, że tak nie będzie.
no teraz tak, no widzicie, Peugeota D cztery D już przywieźliśmy tutaj z magazynu, przepiękny bus, to jest sześćdziesiąty czwarty rocznik w dieslu, francuski pojazd, bardzo śmieszny, ciekawy, a obok niego stoi Volkswagen Caddy, którego też znacie już z naszego kanału. E, Kamil nagrał i to był jeden z pierwszych naszych odcinków Muzeum Motoryzacji. Fajnie oglądało się, nawet chyba cały świat go oglądał, nie? Tam jakaś Indonezja to oglądała.
Tak, tak, tak. Tak, to jest odcinek, który był oglądany na całym świecie, dosłownie.
Przypomnijmy, że to jest właśnie Caddy, który ma z tyłu silnik od Audi A sześć, cztery dwa pojemności, V osiem, naprawdę petarda.
Silnik z tyłu, napęd na tył. To jest taka ciekawostka, że ten silnik jest umieszczony pod dokładnie takim samym kątem jak w standardowym Audi A sześć. Także też wiele pracy było wsadzone w to auto.
Chodźcie, tu jeszcze parę ciekawości wam powiem. No ten Fiat to musimy, Kamil, osobny odcinek o tym Fiacie nagrać. O tym. Dlaczego? Dlatego, że jest to fabryczny nowy Fiat z osiemdziesiątego piątego roku. Jest to samochód, który nic nie przejechał, ma dwanaście kilometrów przejechane. E, bardzo mi się podobają te metki, które jeszcze zachowane zostały z Polmozbytu. No i oczywiście brak tych, tych tutaj wycieraczek, no bo podobno w Polmozbycie w osiemdziesiątym piątym roku nie były zakładane. No jest to fabryczny nowy Fiat, który ma przejechane, powtarzam, dwanaście kilometrów. Piękny eksponat, egzemplarz, który na pewno będzie cieszył też fajnie odwiedzających, tak?
Tomek, ale może korzystając z tego, że ostatnio minister Leszek miał fuksa i znalazł część do swojej Lancii, a tu, tu brakuje tego jednego elementu przy szybie.
Tak, brakuje nam jednego elementu. Zgubiłem go, słuchajcie, ja go zgubiłem, jadąc szybciej samochodem. Po prostu ten samochód, ten samochód był odrestaurowany i ktoś musiał to po prostu źle założyć, ten narożnik tutaj od listwy. To jest Mercedes. Chcielibyśmy od niego właśnie taką, ten narożnik znaleźć, tutaj jest chromowany i po prostu w czasie jazdy mi to uciekło. Słyszałem i skumałem, że pewnie chodziło o to, zatrzymałem się, gdzieś tam się wróciłem, żeby to poszukać, ale no nie było możliwości, to było na autostradzie, więc, więc tam się za długo nie szwendałem, po prostu nie znalazłem. Jakbyście takie, taki narożnik znaleźli, Mercedes, yy, to jest sto siedem, to jest siedemdziesiąty ósmy rocznik, to chętnie poproszę o pomoc.
sto siedem S L.
A, bisik, bisik, on nie jest fabryczny nowy, ale jest też taki bardzo ciekawy, dlatego że jest,
A, to ten!
dlatego że jest z Anglii, znaczy z Anglii, jest to angielska wersja, no Polacy eksportowaliśmy, słuchajcie, no widocznie, widocznie był popyt, że one jechały na Anglię. No i macie licznik w milach i z prawej strony kierownica, też fajny eksponat, Fiat sto dwadzieścia sześć bis. A jak już stoimy tutaj, a mówimy o bisie, to pokażę Wam bisa, który jest fabrycznie nowy tutaj. Kupiliśmy go yy, u kolegów, u Michała, klasyka gatunku. Było to też sześć siedem lat temu, osiem lat temu. Oni go przywieźli z Włoch, ze słonecznej Italii. Boczki są w foliach jeszcze i ma przejechane trzysta trzydzieści dziewięć kilometrów. My nim zrobiliśmy chyba trzy cztery kilometry, jakoś tak, nie? Powąchamy? No, naprawdę. Ja kiedyś takiego, mój tato miał bisa, my mieliśmy w domu, zrobiliśmy nim też bardzo dużo kilometrów, bo tam jeździliśmy do Niemiec do pracy. No to ten zapach nie, nie, nie zapomnę. Było wiele lepszy, jeżeli chodzi o Fiata sto dwadzieścia sześć. On chyba ma jeden koń więcej mechaniczny. Tam różnicy w tej prędkości nie było, aczkolwiek może ciut jakieś dwa trzy na godzinę jechał szybciej, ale przede wszystkim było to bardzo ważne, że mogłeś złożyć to tylne oparcie. Jednak ten, ten tutaj bagażniczek miałeś. On miał chyba sto dziesięć litrów, Kamil, także to wiesz, to wbrew pozorom, wbrew pozorom nie jest tak, nie jest tak mało, nie? sto dziesięć litrów, no bo do tego, że nie miałeś nic, tak?
No w porównaniu do...
No zobaczcie, to jest ten bagażniczek. No to słuchaj, no tutaj takie na przykład podróżne walizki, powiedzmy te kabinówki dwie, trzy, trzy kabinówki takie małe, tak?
Dwie kabinówki spokojnie wejdą. Trzy, tak.
No to, no to trochę miejsca tutaj jednak było, nie?
No i zobaczcie, taki bagażniczek. Tutaj była taka, taka wygłuszenia, taka, taka gąbka. Do silnika, żeby się dostać, to trzeba było tutaj otworzyć. Już Wam pokażę, przesun-, przekręcić te dwa pokrętła i dochodziłeś do silnika. Problemem tych silników było to, że te silniki były w układzie poziomym, tak jak tutaj widzicie, więc nie były żywotne i problem był taki, że, że tutaj często uszczelka pod głowicą siadała. One się też troszeczkę przegrzewa, przegrzewały. Dlaczego? Dlatego, że chłodnica, bo był chłodzony już cieczą, chłodnica jest tutaj z tej strony, przy, przy silniku nie była to chłodnica z przodu, więc one lubiały się przegrzewać. No i wlew, pamiętam, do chłodnicy był tutaj. Statem też kilka razy, z kilka razy odpowietrzaliśmy, to też ciekawie, bo ten układ y, chłodzący się często zapowietrzał. Jak się zapowietrzał, to nie miałeś ogrzewania. Ale to był, wiesz, to był bis, którego, to był Fiat sto dwadzieścia sześć, który na postoju grzał ci, tak? Bo miałeś tam wentylatorek i jednak masz tą nagrzewnicę z przodu i tam jest taki zaworek przy nagrzewnicy w bagażniczku, że go popuszczałeś, miał taki wentylek, on tak syczał, syczał, syczał. No nie wiem, jakoś tak mieliśmy w naszym bisie, że musieliśmy raz na dwa tygodnie go odpowietrzyć, nie? Dziwne, zapowietrzał się po prostu układ, układ chłodzący. Nie wiem dlaczego. Pokazać wam ten korek? No to pokażę.
Pewnie. To teraz zobacz, w niedzielę, w niedzielę pokazaliśmy odcinek ze Skodą, tam była chłodnica z przodu i układ, pojemność układu dwanaście litrów.
Dobra, tą folię poprawimy. I, i ona Skoda też się chodzi, yy, grzała, tak?
I też się grzała. No tutaj chłodnica z tyłu też nie najlepsze rozwiązanie.
No. Słuchajcie, i tu jest ten zaworek, jego tu odkręcałeś. No i oczywiście sycz, syczał, uciekało powietrze, aż się woga, płyn chłodzący pokazał, no i, no i było już odpowietrzone, nie? Nie wiem dlaczego, co dwa tygodnie nam to, nam to wychodziło. W bisie właśnie tutaj masz też te wloty charakterystyczne, bo zwykły Fiat sto dwadzieścia sześć nie ma tych wlotów. On ma tutaj otwarty wlot, to jest zaślepka, przez to, żeby właśnie ta nagrzewnica sobie chwytała, hmm, chwytała powietrze, no i ogrzewanie już działało w tym, w tym, w tym samochodzie. O, smaczek, nie?
Co to jest?
Wszyscy, no wszyscy, co mieli maluszka, to kojarzą. Czekaj, klucza od świec brakuje. Klucza od świec brakują. No ale wszyscy, co mają maluszka, czy mieli, kojarzą te klucze, tą skrzyneczkę. Mega taki gadżet, każdy maluszek to miał. Tu jest oczywiście podnośnik do podnoszenia. No i koło zapasowe, z dzyndzelkami, nigdy jeszcze nie wyciągane, nie ruszane. Uwielbiam po prostu takie stany samochodów. Tutaj mamy ok, mieliśmy jeszcze, Kamil, pójść, wiesz co? Powąchamy fabrycznowego Niemca. No i wiecie, no te auta, one są zafoliowane, będzie w ogóle całkiem inny pomysł na, na ułożenie tych samochodów. Na tej ścianie planuję też regał, bo czasami ktoś może powiedzieć, że auta stoją na regale, nie, nie, nie widać ich, są niewidoczne, ale tutaj masz wejście, tak, stoisz przed regałem z odległości powiedzmy dwudziestu metrów i będziesz widział każde auto. Wiadomo, nie będzie można tego dotknąć, ale Planuję tutaj postawić regał, który będzie na piętnaście samochodów, bo on będzie miał czterdzieści osiem metrów szerokości, więc liczmy, że auto ma cztery i pół metra długości, czyli zmieszczę dziesięć, będą trzy poziomy, zmieszczę dziesięć samochodów, a dziesięć samochodów razy trzy, czyli to będzie regał na trzydzieści samochodów. I Kamil planuje na tym regale postawić samochody, które są do remontu jeszcze, które mamy jeszcze po prostu w przyszłości do remontu. Nie wiem, ile lat, lat to będzie trwało, ale przy każdym samochodzie, wiesz, musi mieć w życiu cel. Przy każdym samochodzie napiszę planowany remont dwa tysiące dwudziesty piąty, dwa tysiące dwudziesty szósty. Powiedzmy, będziemy mieli dwa projekty rocznie albo trzy projekty rocznie, które będziemy też nagrywać dla widzów specjalnie. I chciałbym po prostu postawić tutaj trzydzieści samochodów do remontu i przy każdym y, po prostu napisane, do kiedy mniej więcej planowany jest remont. To, żeby pan Leszek się też tego stosował, tak?
No i przy każdym samochodzie własnoręcznie podpisana deklaracja przez Leszka <laughs> zobowiązuje się rozpocząć i zakończyć pracę wtedy i wtedy.
De- deklaracja. No. A wy nas będziecie później z tego rozliczać. No. To jest też taki pomysł, który się urodził, wiesz, ja się budzę w nocy i powiem, a regał dodatkowy. No i tak to właśnie wychodzi, nie? <laughs> Że, że stawiamy regał dodatkowy, nie? Ale fajnych mamy chłopaków, robota leci, wiesz, oni to czują, wiesz? Oni naprawdę są tacy, że y, lubią to robić, tak się też razem angażują, nie? Mhm. Mam tutaj Łukasza, Tomka, y, wiesz, kierowników, którzy po prostu, oni tym żyją, nie? Ostatnio Łukasz przyszedł do mnie, mówi, wiesz co, ja już ciebie rozumiem. Ja mówię, co się stało, nie? Ja też noc, w nocy nie śpię, nie? O, wiesz, budzi się o trzeciej w nocy i mówi, że myśli, wiesz, o regale, nie? Także no, zaangażowani jesteśmy, tak? No, chcemy to po prostu, żeby to fajnie wyglądało. Idziemy wąchać Niemca. Dziwnie to brzmi, tak?
Trochę dziwnie, ale,
Dziwnie to brzmi. No, ale to oczywiście żartem, tak?
ale będzie to przyjemność.
Kamil, to...
To będzie ten Niemiec?
Tak. A czemu ty jeszcze o tym odcinka nie nagrałeś?
No bo nie mam odwagi tego samochodu dotknąć.
No. Słuchajcie. Chciałbym, żebyście zobaczyli, jak wygląda fabryczny nowy Mercedes sto dwadzieścia trzy. Zobacz jego środek.
No, widzowie, teraz możecie mi zazdrościć. Często pojawiają się komentarze, że mam bardzo fajną pracę, ale to teraz okazuje się, że jest to najlepsza praca na świecie, bo czegoś takiego jak Boga kocham nie doświadczyłem nigdzie w życiu. Nigdy w życiu. To jest wszystko jak, jak nóweczka.
No, ale stan zachowania wszystkiego, nie? No. To jest osiemdziesiąty pierwszy rocznik. Też fajna historia, wiesz?
Wiem, wiem, bo ją znam, ale to powiem ci, że ja nawet nie wiedziałem, że to jest takie chropowate, to zawsze jest wyślizgane. Ja ciebie.
Ty, ale to radyjko te bekerowskie.
Mm.
Generalnie odsuniemy siedzonko do tyłu.
Ja nawet, wiesz co, nóg nie wkładam, żeby tutaj nie wybrudzić, ale zobaczymy, czy akumulator... A, to już chyba nie. Już jest rozładowany. A nie, bo my odłączamy akumulatory, jak już tu stawiamy, wiesz?
Mm.
Ale fajnie to radyjko, wiesz, tu masz to, co w jakimś yy, się pytałeś, co to jest w ogóle w jakimś odcinku, a to jest właśnie fader, nie?
Tak, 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 w B M W, tak.
Nie balans, bo balans chyba jest lewy, prawy, a fader jest przód, tył, nie?
Nie. Przód, tył, tak, tak, tak.
No to jest właśnie przód, tył, mogłeś sobie tu wyłączyć. No ta gałeczka, wszystko, no.
Awaryjki, ale to jest, to jest nie do podrobienia. Nie da się zrobić tak auta, w sensie odrestaurować. Ono musi być oryginalne. Ta deska rozdzielcza, zobaczcie tutaj.
Kierownica. No samochód ma przejechane dokładnie pięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt pięć kilometrów. Ja szczerze nim zrobiłem około pięćdziesiąt kilometrów. To auto przyjechało do nas z Niemiec też jakiś czas temu.
Ale zobaczcie, na dowód tego faktycznie. Nawet Tomek nie wsadza nóg do tego samochodu. To jak ja mam o nim odcinek zrobić?
Dobra, to wiesz, no tam to się później poza, pozamiata, to nie ma problemu, się odkurzy, nie? No. O, widzisz? Yy, ściereczkę. A to chyba ściereczkę masz? Nie. No, ście, no ściereczka jakaś, nie?
Fishes oil. Tak.
O, do radia Beckerowskiego masz tutaj wszystkie informacje. Gwarancja. Czekaj, zobaczymy, co tu ciekawego jeszcze jest. Fajna ta chusteczka jeszcze z Mercedesa.
Coś pięknego. I w ogóle ta konfiguracja, biały z zewnątrz, granat w środku, wygląda przepięknie.
O, patrz, ma nawet naklejkę na, na tylną szybę G K. Czyli on miał już katalizator w osiemdziesiątym pierwszym roku, nie?
Katalizator, no.
E, czyli,
Aż czekaj, ściemnię troszeczkę.
bo to jest od lewej strony teraz, bo to jest na szybę, co nie?
Od lewej tak. Tak.
Katalizator. Patrz, jakie chusteczki. Dla twojej kierownicy.
Tak, for the Lenkrad, for your steering wheel.
Dla twojej kierownicy. Czyli co, kierownicę mogłeś sobie wyczyścić chusteczką?
No chyba tak. Dzięki temu jest taka ładna. Zobacz, czy jest po polsku.
Nie.
To jest... Na, pe na pewno jest tak, francuski.
Po francusku, po angielsku i po niemiecku.
Aha, czyli to jest wszystko w kółko to samo.
No ale wiesz co, ten zapach tutaj?
No, coś pięknego.
Ja go naprawdę czuję, kurde.
Coś pięknego.
Jak ja mam spać w nocy, jak ja się budzę o trzeciej i ten zapach mam w nosie.
Zobaczcie tutaj. Te klameczki, to wszystko. Pory w tej tapicerce. Coś pięknego.
A teraz widziałeś, jak wygląda nowa E-klasa? Ma taki ogromny monitor na środku, ma TikToka zainstalowanego.
No co? A to... Tak?
Tak, no i, i porównajcie sobie, rozumiesz.
No widzisz, no czas, czas się zmienia. No ja generalnie wolę takie auto mieć, takim jeździć. No tym mi akurat szkoda robić kilometrów, ale...
Tak.
Ale wiesz co, Mercedesa sto dwadzieścia trzy kupisz za dziesięć tysięcy złotych, a sto dwadzieścia cztery to już na pewno kupisz, nie? No i wiesz, i takim autem sobie jedziesz, pykasz, no wiadomo, no inne trochę bezpieczeństwo, no bo jednak tam systemów jest taki nowej.
Czekaj, jeszcze osta- ostatni rzut, bo to jest coś pięknego.
Tył? To chodź, już tył jeszcze otworzymy. Pewnie widzowie, widzowie chcą, żeby jeszcze pokazać tył. Zobacz, jak wykonana ta siateczka jest, nie? Podoba ci się, Kamil? Hmm.
Ja jestem pod ogromnym wrażeniem, pod ogromnym wrażeniem.
Popielniczka. Co oni tak jarali w tych autach? Zobacz, z tyłu nawet, żeby mieć popielniczkę. A czekaj, to jeszcze z tyłu apteczka. Mercedesy miały też na tylnej półce apteczkę. No to słuchajcie, zobaczcie tutaj na tylnej kanapie. W ogóle czuć sprężyny. Czuć sprężyny i nawet słychać, jak one pracują. Tutaj podłokietnik jednym paluszkiem bardzo leciutko się pięknie tutaj rozłożył.
Od dołu.
Ja go zamknę.
To tak samo jak w tej, wiesz, w tej zardzewiałej sto piętnastce też od dołu.
No. No i teraz zobaczcie, tutaj mamy apteczkę. Jak wyposażona, jak ona jest gruba. Wyciągamy na zewnątrz.
Pewnie.
Ile tu bandaży. Ty, zobacz, nawet kreda do pisania pewnie na asfalcie. Czy nie? Do czego kreda?
Kreda?
No to jest kreda taka, wiesz, jakbyś, jakbyś tablicę do tablicy.
No jest kreda.
Coś do pisania. Pewnie wiecie, co to mogło być.
dwanaście sztuk. A, agrafki do bandażu.
Agrafki, żeby, wiesz, żeby zszyć może bandaż, no. A zobacz, takie rzeczy nawet, już teraz wiesz, takie oszczędności, kto, kto by tutaj agrafki wrzucił? Nożyczki, nożyczki, plastry, a tych bandaży jest tutaj jakby, kurde, Dużo jest tych różnych rodzajów. Słuchajcie, na medycynie się nie znamy, ale tutaj <laughs> gazy, bandaże, tego jest bardzo...
No ale w takiej Kenii to taki zestaw by na pół roku wystarczył w szpitalu, nie?
No pewnie tak, no. Dobra, zamykam. Przyjemne takie rzeczy sobie oglądasz, które mają ponad czterdzieści lat i są nowe. Nigdy nie używane, nie wyciągane, pewnie pierwszy raz otworzyliśmy.
Tutaj zobaczcie, nawet wtedy te elementy były pokryte tapicerką, pokryte materiałem. Coś pięknego.
Nie, no jakość wykonania. Zobacz, patrz jak tu jest mięciutko. To ma z pół centymetra gąbeczki. Widzisz, jak to się ugina?
No Tomek, ale dzisiaj auta, wiesz, z przodu mają inne boczki niż z tyłu. Z tyłu zawsze gorsze.
No.
A wtedy tego w ogóle nie było.
Zobacz, jak to się ugina, tak? Czyli opierasz sobie rękę, albo nie wiem, przyśniesz sobie głową, uderzysz, wszystko masz mięciutkie, nie?
Wszystko elegancko. Patrzcie. Nie, to jest inny świat. Inny świat, inna jakość.
W bagażniku są opony. Wiesz dlaczego? Dlatego, że one są te z osiemdziesiątego pierwszego roku, niejeżdżone, wiesz?
Aha.
A ktoś je po prostu tutaj wymienił na nowe opony, nowoczesne. A to są jeszcze te, wiesz, te pierwsze zachowane, oryginalne z osiemdziesiątego pierwszego roku, nie?
Oryginalne zostały.
No i oczywiście nówka, nie? Nówka, nie? No, jeszcze są dzyndzelki na tych oponach, nie? No dlatego, wiesz, no naprawdę, naprawdę przyjemny, przyjemny.
Tutaj zobaczcie.
Czekaj, bagażniczek już, już wyciągnę te opony. A pod spodem coś jest?
Ale ten zapach jest niesamowity.
A, pod spodem też jest ten koło zapasowe, zaraz zobaczymy. Czekaj, bo no wiadomo, bo to są cztery opony.
Jeszcze raz.
Wąchasz? Ale fest to pachnie.
I powiem Ci, że te Mercedesy, one mają cały czas taki bardzo podobny zapach. Ja ci.
Szok. No i właśnie takie opony, jak tutaj na kole zapasowym, są tutaj cztery włożone do, do tych, do tych folii, do tych worków.
Tak musiał pachnieć salon Mercedesa na początku lat osiemdziesiątych.
Kamil, nic tobie nie pozostaje, jak nagrać o nim odcinek.